Witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim odcinku Minecraft. To jest moja farma świnek. Myślę, że jest fajna. Głównie chodzi o to, że chcę wam tu pokazać, jak zdobywam różne rudy. Nie wiem, na jaką rudę tym razem trafię, ale zawsze dobrze trafiałem. Mam nadzieję, że pokażę wam rudę żelaza albo węgla. Gdzie by tu zacząć kopać? Tu zaczniemy. Idziemy. Diaksowy kilof jest bardzo dobry, szczerze, i mi się podoba, ale zobaczymy, co tutaj wykopiemy. Może znajdzie się jakiś cud. Tak kopiemy, pokopiemy sobie trochę. W dół, w górę. W dół, jeszcze raz w górę. Ty chyba diaksy. Diaksy! Ale żal. Myślałem, że pokażę wam, jak kopię jakieś inne rudy, a tu diaksy nagle. Kurde. Teraz będę miał niezłego lewca. A więc może już przestaniemy tu kopać. Chociaż zobaczymy jeszcze w jednym miejscu. Nie, chyba nic tu po nas. Nie ma w ogóle żadnej rudy. Może pójdziemy do kopalni, którą znalazłem. Czy jaskini jakby. Tych stworów położyłem tu parę pochodni. Gdzie tu może być jakaś ruda? O, jest jakaś ruda. Chyba żelazo. Ta, żelazo. Kopiemy. Znowu diaks. O Jezu. Nie spodziewałem się tego. Naprawdę się nie spodziewałem, że zdobędę tyle diaksów. Myślę, że... Ale dobra, koniec mojego dziamgolenia. Już pewnie nic nie znajdę, <clears throat> więc zaraz będziemy musieli kończyć. Jeszcze trochę węgla pozdobywam sobie. No w następnym odcinku zobaczymy, co mi się uda zrobić. Może coś fajnego. Może... O, łucznik. Proszę bardzo. Ach, skurkowany. No to już będziemy musieli kończyć. Subskrybujcie, dawajcie łapki. Cześć!